Ponownie mówię Państwu dzień dobry wraz z Czesławem Langiem i zapraszamy na spotkanie z kolarstwem górskim. Tradycją Grand Prix MTB w tej właśnie konkurencji stały się obok oczywiście rozgrywek zawodowców wyścigi rodzinne, a więc startują mamy, startują ojcowie, jak również ich pociechy, dzieci, młodzicy i teraz mamy właśnie taką zabawę.
Taką zabawę, gdzie każdy może wystartować, każdy może spróbować swoich sił, wystarczy tylko mieć rower, kask, badania lekarskie już na miejscu się załatwia, także każdy może sobie przyjechać w tym wyścigu, spróbować, czy jest się lepszym od swojego kolegi, czy od swojego przyjaciela.
Tak, na pewno jest to taki element integracyjny. Zresztą pod tym względem gmina Sławno spisała się znakomicie i wszyscy czuli się jak u siebie w domu.
Tak, naprawdę wspaniale i organizowanie takich imprez właśnie w takich miejscach, gdzie ludzie chcą, gdzie ludzie czekają na to, to jest coś wspaniałego.
Jak to się robi, że gmina Sławno, takich gmin jest tysiące w naszym kraju, dysponując tylko jedną skromną, aczkolwiek malowniczą górką, organizuje takie imprezy?
No, trzeba wyszukiwać terenów, na których da się coś zorganizować, to co jest możliwe w naszych warunkach. No, jest to ewenement, można powiedzieć, w skali kraju, no bo teren nizinny generalnie, a jednak no, ta górka się znalazła i nie, myślę, że to nie taka bardzo łatwa górka.
Zewsząd słyszymy narzekania władz miasta, samorządów, że nie ma pieniędzy, że nie można, że się nie da, że wszyscy utrudniają. Sławno dowodzi, że jednak można to wszystko ominąć i poradzić sobie z tymi trudnościami.
Ja też kilkakrotnie słyszę z ust różnych przedstawicieli organów samorządowych, że nie ma pieniędzy. Ja myślę, że najważniejsza to jest atmosfera, współpraca pomiędzy poszczególnymi organami gminy, społeczeństwem i to daje efekty takie, jakie widzimy dziś. Organizacja, wspomaganie przez jednostki OSP, zabezpieczenia, policję i to właśnie przynosi te efekty.
No i teraz wyścig, który cieszy się największą popularnością, a więc wyścig specjalny dla specjalnie zaproszonych gości. Na Państwa ekranach Marek Jóźwik z Rzeczpospolitej. Ponadto w tej zabawie wzięli udział Urszula Budzińska, żona burmistrza Opoczna, Maciej Pałahicki z Radia RMF, Emil Pawlik z firmy Żywiec, Ryszard Barul, przewodniczący Rady Miasta Opoczna, Henryk Sobierajski, gabinet premiera, Sławomir Wilk z Trybuny, Waldemar Matusiewicz, wojewoda Piotrkowski, Andrzej Budzyński, burmistrz Opoczna, Tomasz Jagodziński z telewizji Polonia oraz Tomasz Jaroński, dziennikarz Przeglądu Sportowego. I widzą Państwo, jedyna kobieta w tym męskim gronie, Urszula Budzyńska, kończy ten występ, ale ja proponuję, byśmy wsłuchali się w tą atmosferę tego wyścigu. Rzeczywiście myślę, że warto. Posłuchajmy i popatrzmy.
Numer 49, Maciej Pałahicki i kolejny uczestnik numer 24. Siadł na rower i już mocno naciska na pedały. 54 numer Henryk Sobierajski. Oj, jakiś przykry defekt pana wojewody. 57 numer startowy. Marek Jóźwik, ale już jedzie uśmiechnięty pan wojewoda, duże brawa! I kolejny uczestnik przejeżdża linię mety i teraz redaktor Wilk z trybuny też walczy wspaniale. Panie redaktorze, trochę więcej kondycji, bo pan burmistrz już wsiada za chwileczkę na rower. Mają jakieś kłopoty z rowerami tam, oględziny drobne rowerów, nie wiem, czy się zamienią rowerami, tu jakiś napój podają. Tak, ale to później będzie kontrola dopingowa, to nie będzie tak łatwo. Proszę Państwa, tu my wszystko dokładnie zbadamy, ale proszę, po tym napoju wsiadł na rower i jak zasuwa, mocno naciska na pedały. Znakomita walka, redaktor Jagodziński też znakomita rywalizacja. Tego jeszcze w historii naszych wyścigów nie było. I teraz Emil Pawlik, i teraz pan Ryszard Pajul przejeżdża. I zaskoczenie, ostatnie okrążenie. Magazyn Team sunie, mocno naciska na pedały na czwartej pozycji w tej chwili. I tam teraz będzie podjazd kolejnego uczestnika. Znakomity pojedynek. Pałachicki, Pawlik, Pałachicki, Pałachicki. Teraz na drugiej pozycji pan Emil Pawlik, wspaniały nasz sponsor Żywca, który proszę w koszulce swojej firmowej. Teraz walka, trzecia pozycja. Opoczno ma wspaniałego przewodniczącego, duże brawa, na trzeciej pozycji, kończy w wspaniałej kondycji nasz wyścig. Teraz proszę, jaki cudowny podbieg kolarski, numer 86, Andrzej Budyński, burmistrz Opoczna, rower uniósł w górę, duże duba trybuna, to redaktor Sławomir Wilk. Duże brawa, on w tej chwili mocno naciska na pedały, jak wspaniali nasi kolarze, naciska mocno i kończy w wspaniałej kondycji. Wyścig górski tutaj sławnie i kolejny uczestnik, numer 57, Marek Jóźwik, duże brawa.
A tam proszę, to tam wyczyniają. I numer 24, pan wojewoda Waldemar Matusewicz w tej chwili wchodzi. Będzie chyba jeszcze redaktora Jarońskiego atakował. Nie, już nie, ale kończy w wspaniałej kondycji. Wielkie brawa, wielkie brawa dla pana wojewody Waldemara Matusewicza. Teraz uścisk dłoni. Redaktor Jaroński, proszę, jeszcze to by minął. Jeszcze był lepszy. Dziękujemy serdecznie.
I pamiątkowe zdjęcie.
Zapraszamy Państwa na...
Myślę, że warto było posłuchać autentycznego komentarza spikera zawodów i troszeczkę spróbować się zbliżyć do tej zabawy, która miała miejsce właśnie na jednej z górek gminy Sławno. Myślę, że to był jednak przedsmak emocji, które nas teraz dopiero czekają, gdyż przed nami start seniorów, a więc najlepszych i bardzo miła uroczystość. Czesław, powiedzmy o tym kilka słów, ponieważ brałeś w niej czynny udział.
Tak, jest to, tutaj mamy dwóch reprezentantów Polski, którzy będą reprezentowali nasz kraj na Igrzyskach Olimpijskich, Sławek Barul i Marek Galiński, jak również Jan Wiejak, który przyjechał ze Stanów, też jest kolarzem rezerwowym.
Marek Galiński.
No i tutaj organizatorzy jakby chcieli przywitać i uhonorować właśnie to, że oni się zakwalifikowali do reprezentacji polskiej i życzyć im jak najlepszego udziału w olimpiadzie.
Powtórzmy, że jest to inauguracja kolarstwa górskiego na Igrzyskach Olimpijskich, a więc bardzo ważny ten pierwszy start i chcielibyśmy tam jak najlepiej wypaść. Tutaj wszyscy ostrzyli sobie apetyty na walkę trójki kolarzy. Marek Galiński numer 1, Sławomir Barul jadący z numerem 2 i ten po 8 latach, który pojawił się na polskich trasach, na polskich ścieżkach, Jan Wiejak z numerem 138 i szczególnie patrzmy właśnie na tą trójkę kolarzy, bo między nimi najprawdopodobniej rozstrzygnie się zwycięstwo w tych zawodach.
Jan Wiejak jest kolarzem bardzo utytułowanym, startował w wielu wyścigach, w pucharach świata, no należy do czołówki w ogóle światowej i no tutaj chciał też pokazać, że po prostu jest dobrze przygotowany i myślę, że jeszcze będzie chciał w jakiś sposób dostać się do reprezentacji olimpijskiej.
Pierwsza dwójka liderująca prowadzi Barul przed Galińskim. Wiejak nieco spokojniej rozpoczął te pierwsze 2-3 okrążenia. Jechał na piątym, szóstym miejscu. Trzeci był Kaiser, potem Chmiel, Ukrainiec Taran. Tak wyglądała ta czołówka po pierwszych kilku kilometrach, po pierwszych kilku okrążeniach. Teraz Galiński prowadzi przed Barulem, ale nadal, nadal ta dwójka nadaje ton walce.
Podjazdy były bardzo ciężkie. Widzimy tutaj z pierwszej pozycji właśnie jedzie Galiński, który świetnie się czuje.
Galiński.
Widzimy nawet budowę tego zawodnika. Jest on bardzo lekki, nie jest jakiś taki masywny, nie jest zbyt wysoki, tak samo jak Sławek Barul. Tym się charakteryzują kolarze, którzy dobrze jeżdżą po górach.
I Jan Wiejak, numer 138, tak jak mówiłem, piąta, szósta pozycja, tutaj zbliżał się już do tej liderującej dwójki.
Bardzo mocno zaatakował, już praktycznie był taki moment, że miał kontakt z nimi, że już był w środku.
Ale w tym momencie wielki pech Janka Wiejaka, łańcuch zerwany, stracił, spadł na 11. pozycję. Wykorzystuje to wszystko Marek Galiński, który Mocniej naciska na pedały i odjeżdża Barulowi. Barul ma około 40-50 sekund straty, a jesteśmy w połowie dystansu gdzieś na siódmym, szóstym okrążeniu.
Tak, ten wyścig oprócz tego, że potrzeba tutaj bardzo dużej techniki, prawda, umiejętności jazdy w takim terenie, tak samo potrzeba dużej wytrzymałości i siły, bo taki wyścig trwa około 2,5 godziny, czyli to jest naprawdę jak już taki...
Jest to spora dawka rzeczywiście.
Jest to spora dawka rzeczywiście i tutaj no, trzeba sobie też umieć rozłożyć siły, żeby po prostu na pierwszych rundach nie dać siebie wszystkiego i później w końcówce, żeby brakło sił.
No i chyba taką taktyką jak na razie popisuje się Sławek Barul. On pozwolił odjechać Galińskiemu, tymczasem swoim tempem równo pedałując przez wszystkie te minione okrążenia dochodzi Galińskiego. Mamy dwa okrążenia do końca i jest dwójka. Wiejak po tym defekcie z 11 pozycji już jest piąty. Zobaczymy, czy zdąży na tych ostatnich 8,5 kilometrach, bo mniej więcej ponad 4 kilometry miała jedna runda, dojść do tej dwójki i będziemy oglądać fantastyczny finisz całej trójki. Ostatnie okrążenie, dzwonek. Kto pierwszy? Galiński, ale tuż za nim jak cień w żółtej, w zielonej koszulce lidera Barul. Ta dwójka.
Tak, Barul jest zawodnikiem bardzo doświadczonym, on też jest właśnie jednym z pierwszych zawodników, którzy zaczęli się ścigać na rowerach górskich. I natomiast Darek Galiński jest kolarzem młodym, on ma 22-23 lata, czyli po prostu ma też świetnie, bo ma dobrego profesora, dobrego nauczyciela, od którego może się uczyć.
I jak widzimy, już się sporo nauczył. Kolejny atak Galińskiego na ostatnim okrążeniu, w połowie mniej więcej tego dystansu. Galiński już jest pierwszy, traci jednak z każdą sekundą cenne metry Sławomir Barul. I ten atak drugi okazał się skuteczny. Uniesione ręce Marka Galińskiego, tak jest. Dziękuję licznie zgromadzonej publiczności. Szczęście tym razem dopisało, nie było defektów jak w Parku Szczęśliwickim. Wielka radość, Marek Galiński będzie liderem. Drugi, dotychczasowy lider, Sławek Barul jest na drugim miejscu, ale ta walka między nimi rzeczywiście była pasjonująca. Dwa odskoki Galińskiego i dopiero ten drugi okazał się skuteczny. Sławomir Barul mija linię mety. I Wiejak. Proszę popatrzeć, jaka ambicja. Kto wie, jakby to wszystko się ułożyło, gdyby nie ten feralny łańcuch na czwartym, piątym okrążeniu. I Wiejak mógłby do tej dwójki się zbliżyć. Kolejni zawodnicy, Kaiser, Chmiel, oni wszyscy wysoko plasowali się w tym wyścigu.
W rowerach górskich jest też taki regulamin, że jeżeli jest defekt, to zawodnik go musi sam usuwać i tutaj gdyby to było normalnie na szosie, wymieniłoby się ten rower i od razu zawodnik mógłby jechać, a tutaj musi sam się zatrzymać, usunąć defekt i dopiero jechać, czyli taki defekt po prostu eliminuje zawodnika z dalszej walki.
Marku, jak w momencie, kiedy doszedł do ciebie w połowie dystansu Sławomir Barul, czy nie poczułeś się niepewnie? Czy wiedziałeś, że jednak będziesz miał na tyle sił, by na końcówce oderwać się od niego i wygrać? Czy nie był to taki okres niepewności?
Do końca wyścigu nie byłem pewny, dopiero wtedy, gdy na ostatniej rundzie odjechałem, wtedy wiedziałem, że wygram. Choć to nigdy nie jest pewne do końca, bo jakiś defekt czy coś takiego, to jak w tamtym, czy nie w tamtym tygodniu, tylko w Warszawie, łańcuch mi pękł też wtedy.
Czyli jesteś usatysfakcjonowany, ponieważ rzeczywiście w Warszawie ten ogromny pech i tutaj mogłeś udowodnić, że to zwycięstwo w Zakopanem nie było żadnym przypadkiem, teraz jest jakby 2 do 1 w tej rywalizacji.
No w pewnym sensie tak.
Czy dodatkową mobilizacją dla was, ja myślę tutaj o Marku Galińskim i o panu, nie było to, że tak dość niespodziewanie Jan Wiejak się pojawił na tym wyścigu z aspiracjami olimpijskimi, a wiadomo, że tylko dwóch może jechać.
No może wiadomo, że zawsze udział, ale wiedzieliśmy, bośmy się wcześniej z nim ścigali. No i nawiązywaliśmy cały czas z nim współpracę, kontakt. Także cieszyłbym się, gdybyśmy we trzech nawet jechali.
No tak byłoby najlepiej. Niech pan nam powie, bo jakby kolarstwo górskie zawodom na kontynencie amerykańskim jest nam mało znane. Jak tamte imprezy wyglądają? Czy można je w jakiś sposób porównać do choćby nawet dzisiejszej?
Uważam, że impreza właśnie Puchar Polski jest bardzo znakomicie zorganizowana. Na poziomie światowym można powiedzieć, że to jest Puchar Świata, czy największe wyścigi w Stanach Zjednoczonych Norba są również właśnie w ten sposób przygotowane, że impreza jest
Dzięki Bogu, że pan tu jest.